Harej nie żyje. Ja jestem Harej. Ja żyję. Stacja Solaris? Stacja Solaris. <laughs> Harej, nigdzie nie polecisz. Rozpoczęłam procedurę startu. Dziesięć. Dziesięć. Wychodzi z nich coś nieludzkiego. Bo to nie są ludzie. Wyglądają jak ludzie. Zachowują się jak ludzie. Ale jednak nimi nie są. <śmuszczak> Jesteś prawdziwa czy nie? Jestem prawdziwa. Wszystkie podróbki tak mówią. Ale co to jest? Nie wiem, to zależy od ciebie. Halucynacje? Nie. To jest realne. Po co to brzydło? Nie chcecie! Odejdź! Nie chcecie! <grym wytkujesz> Kto jest Twoim panem? <grym wytkujesz> Nie mam pana. To niby skąd się tu wzięłaś? Nie wiem! <grym wytkujesz> Rozumiesz? Nie! Jesteś czymś więcej! Ziemia jest pospolita, a my dumni z tego. Radośnie ruszamy w inne światy. Albo je podbijemy, albo zostaniemy bądź. Warto? Nie warto.